Cześć, witam ponownie na kanale. Dzisiaj odcinek z kolejnego pasma górskiego na terenie Niemiec. Tym razem wybraliśmy się w miejsce, którego raczej nie powinno się omijać, jeżeli chodzi o wędrówki po szlakach górskich, ale nie tylko, ponieważ na najwyższą górę w całym paśmie można także bez problemu dostać się samochodem, tak więc wszystkie osoby, które niespecjalnie lubią długie spacery po stromych szlakach, a szukają ciekawego miejsca na świeżym powietrzu z ładnymi widokami, to także będą mieli możliwość zobaczenia oraz skorzystania z pasma Rhön, które to dokładniej mówiąc.
Rhön jest pasmem górskim pochodzenia wulkanicznego znajdującego się w środkowych Niemczech, a dokładniej mówiąc, pasmo górskie usytuowane jest aż w trzech landach: Hesja, Turyngia oraz Bawaria. Całkowita powierzchnia pasma górskiego wynosi 1550 km2. Najwyższym szczytem w paśmie górskim Rhön jest góra Wasserkuppe, której to szczyt znajduje się na wysokości 950 metrów nad poziomem morza i jest głównym celem naszej dzisiejszej wyprawy. Ale o tym miejscu opowiem Wam troszeczkę więcej, jak już będziemy na miejscu. Natomiast teraz mogę Wam powiedzieć, że największym miastem w pobliżu pasma górskiego jest miasto Fulda. Rhön to nie tylko pasmo górskie, ale również rezerwat biosfery. W 1991 roku program UNESCO uznał to właśnie Rhön jako rezerwat biosfery. Celem rezerwatu jest zapewnienie jakości oraz różnorodności dla całego siedliska Rhön z uwzględnieniem lokalnego rolnictwa, ochrony środowiska, turystyki oraz handlu. W skrócie mówiąc, chodzi o to, żeby zrównoważony rozwój był najlepszym z możliwych sposobów na to, aby łączyć ze sobą aspekty ekonomiczne, ekologiczne oraz społeczne. Jak już wspomniałem Wam wcześniej, Wasserkuppe jest największą górą w całym paśmie górskim Rhön. Szczyt góry znajduje się na wysokości 950 metrów nad poziomem morza, ale oprócz tego, że jest to najwyższa góra w całym paśmie górskim, to również jest to najwyższa góra w całym landzie Hesja. Na szczycie góry znajduje się duże centrum szybowcowe z najstarszą szkołą szybowcową na świecie. Dodatkowo Muzeum Szybownictwa, lotnisko szybowcowo-samolotowe, 4 kluby szybowcowe, stacja radarowa oraz hotele. Dodatkowo na górze mieści się także ośrodek lotniowo-paralotniowy, a zimą jest tutaj ośrodek narciarski.
14 października 2018 roku doszło tutaj do wypadku samolotu Cessna albo Cessna. Nie wiem dokładnie, jak się wymawia nazwę tego samolotu, w każdym bądź razie samolot ten wpadł w grupę ludzi, zabijając na miejscu 3 osoby i raniąc przy tym samym dość poważnie 8 osób. Jednym z najbardziej charakterystycznych punktów na Wasserkuppe jest Radom. Ale nie miasto Radom, a kopuła, którą tu widzicie, nosi taką nazwę. Obecnie Radom jest zabytkiem kultury, choć nie zawsze tak było. Kopuła została wybudowana w latach 1958-1994 i pełniła rolę stacji radarowej do celów wojskowych takich jak obserwacja powietrza czy podsłuch podczas zimnej wojny. Dzisiaj Radom jest punktem orientacyjnym, domem dla lotnictwa, czy po prostu dla niektórych osób głównym celem podróży. W godzinach otwarcia wnętrze kopuły jest dostępne dla odwiedzających. Każdy, kto interesuje się sztuką, no to będzie mógł sobie wewnątrz zobaczyć galerię obrazów, jaka się znajduje. Dodatkowo latem organizowane są tam imprezy oraz koncerty. I jeszcze jedna taka ciekawostka związana z tym miejscem to Urząd Stanu Cywilnego dla landu Hesja znajduje się podobno właśnie na Wasserkuppe. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany wziąć ślub w miejscu z takimi widokami, no to też istnieje taka możliwość. Dookoła kopuły biegnie platforma widokowa, która znajduje się na wysokości 960 metrów. Cały ten teren wokół kopuły niegdyś był odgrodzony i nie było w ogóle możliwości, żeby się zbliżyć nawet do tego miejsca. Z czasem ogrodzenie to zostało zdemontowane, a obszar wokół kopuły został odnowiony, no i tym samym udostępniony dla odwiedzających. Ok, idziemy pod pomnik lotnika, bo podobno fajny widok jest stamtąd na startujące paralotnie.
Tym razem jednak nie udało nam się uchwycić żadnej paralotni w kadrze, natomiast jeżeli chodzi o sam pomnik, to znajduje się on po zachodniej stronie góry. Fundament pomnika został wykonany z kamieni bazaltowych, a pomnik orła został wykonany z brązu. Natomiast pomnik w całości został wybudowany w 1923 roku.
To jest to Muzeum Szybownictwa, o którym Wam wspominałem wcześniej. Uważa się, że Wasserkuppe jest kolebką szybownictwa, a w kręgach lotniczych miejsce to nazywane jest także górą pilotów szybowcowych. Wydarzenia, jakie miały tu miejsce, to rekord świata w 1912 roku na FSVX. Cokolwiek to znaczy. Nie szukałem żadnych informacji związanych z tym wydarzeniem, także jeżeli byście byli zainteresowani, no to będziecie mogli sobie wyszukać w Wikipedii informacji na ten temat, czy także odbył się tutaj pierwszy lot modelu samolotu sterowanego radiowo. A muzeum zostało otwarte w 1987 roku, czyli w tym roku będzie obchodziło 34-lecie. Wspominałem Wam także o szkole latania. Każdy, kto ukończył 14 rok życia, jest zdrowy, nie waży więcej niż 110 kg i nie przekracza 2 metrów wysokości, no to może wziąć udział właśnie w takim szkoleniu na loty szybowcami. A każdy, kto ukończył 17 rok życia i ma zgodę lekarza pokładowego, no to może wziąć udział w szkoleniu na maszyny z napędem silnikowym. Oprócz tego, co mogliście zobaczyć w tym vlogu, czekają na Was również inne atrakcje, takie jak na przykład letni tor saneczkowy, ale to jak sama jego nazwa mówi, można z niego skorzystać chyba dopiero w okresie letnim. Jest tutaj także park linowy, na którym jest 8 różnych tras. Możecie się wybrać na spacer wzdłuż rzeki Fulda, która całkiem tutaj niedaleko się znajduje, oraz wiele, wiele innych atrakcji, jakie czekają na Was w paśmie górskim Rhön. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. Zostaw subskrypcję na kanale, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.